Witam wszystkich na kanale Weteran z Wędką. Dzisiaj znów na Starorzeczu. Próbowałem ostatnio parę wypadów za sandaczem, ale zero kontaktu. Starorzecza mniejsze, na szczupaki też nie można iść, bo liście lecą z drzew po ostatnich przymrozkach i no nie da się rzucić. Także postanowiłem dzisiaj przyjechać tutaj. Woda trochę przybrała i popróbujemy za okonkiem. Plan jest taki, że trochę boczny trok i na jakieś paproszki, no i na większe przynęty jakieś, zobaczymy. Drobnica stąd zwiewa, widzę spod nóg. Zobaczymy, co będzie bardziej efektywne. Czy sprawdzi się twierdzenie, że jak większe przynęty, to i większe ryby? Zobaczymy. Zacznę od bocznego troka, chociaż jeden z youtuberów, który organizuje zawody między innymi na kanale Żerańskim, twierdzi, że to jest metoda dla dzieci. A według mnie to każda metoda jest dobra, jeżeli daje efekty. I też można tutaj twierdził, że bezmyślne kręcenie i tak dalej. Według mnie, no jak w każdej metodzie, można być bezmyślnym w tym, co się robi, albo kombinować. Równie dobrze mogę powiedzieć, że kręcenie wirówką to jest bezmyślne. No nareszcie po kilkudziesięciu rzutach coś tam się skusiło.
Próbowałem na wirówkę. Teraz czeburaszkę, hak offsetowy. Może delikatniej dzisiaj trzeba. No, ładniejszy okoń. Czy znów coś innego? Chciałem, o, porwał mnie. No. Na większą, o, teraz piękny okonek. Na większą gumę jednak te większe biorę. No. Zobaczcie sobie. O, zobaczcie sobie. Muszę wymienić baterię, bo już mam mało co. O, pięknie. A, to no siedzi. I znów będzie większy. Jednak to jest dobra metoda, powiem wam. O, taki. Jednak te małe przynęty to głównie, kurde, małe ryby. A tutaj coś się grubiej dzieje. Nie nagrała się hol, ale okoń ładny. A, pięknie. Bym wam pokazał na koniec.
O, takie już prawidłowe. No, pokażmy się. O, o, no tak, pięknie. Zrobiłem sobie przerwę na kawę. No i przejdźmy do przyjemniejszych spraw. Po pierwsze, chciałem podziękować jeszcze raz wszystkim, którzy zasubskrybowali mój kanał do tej pory. No i tak jak obiecałem, będzie konkurs dla moich subskrybentów, także kto jeszcze nie subskrybuje, to zapraszam. No tak jak pokazywałem na poprzednim filmie, nagrodą będzie o, odbija światło, w ten sposób może będzie widać lepiej. Dorado Master, to jest chyba 7 cm, nawet nie wiem dokładnie. Cykada taka. Kto ogląda moje filmy, to wie, że w tym roku najwięcej właśnie na ten woblerek złapałem. Co trzeba zrobić, żeby brać udział w losowaniu tej nagrody? Oczywiście trzeba być moim subskrybentem, no i trzeba policzyć, ile okoni złapałem i pokazałem na tym filmie. No i oczywiście łapka w górę na zasięgu. I to by były te trzy rzeczy. Także zapraszam jeszcze raz do subskrypcji, no i do udziału w konkursie. A co do komentarzy, no to w komentarzu napiszcie właśnie, ile tych okoni jest złapane. Może być to sama liczba, może być jakiś dłuższy komentarz. No i maszyna losująca, albo może jury, zobaczymy, wybierze jakiś najlepszy komentarz. No i ktoś wygra ten woblerek. Także do zobaczenia na następnym filmie. Wtedy ogłoszę, kto wygrał. A, coś tam jest. O, ładny okonek. No, oddaj. O tak, pięknie wybarwiony.
Zmykaj. No, szczupaczek czy ładny okoń? Nie no. Okonek i to ładny. O, proszę. Tym razem na raczkę. A kurde. A strasznie się zdenerwował. Ale nie dziwne, jak go wyciągają z wody. <laughs> Coś tam siedzi. Ale co? O, ładny okoń. Czekaj, żebym cię nie zgubił. No chodź. Ach. O. No taki jest, ale się nastroszył, proszę. O, tak, ale zdenerwowany. No, uciekaj. Kolejny. Wiatr coraz większy. Nie wiem, czy coś będzie z tego łapania. No, jest coś. A, oczywiście ładny. Znaczy ładny. Wymiarowy okonek. Kurde, ale wieje, no. No, coś siedzi ładniejszego. Jeżeli to by był okoń, no to ładny będzie. Ale podejrzewam, że będzie szczupak. <laughs> Jeszcze coś innego. Rabka.
O. Kurde, jaka.